Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Siemano, z tej strony TrolFceHard i dzisiaj witam was e, w trzecim odcinku z serii Przygody Rudego. Przygody Rudego, który ma małego z klocków Lego. Dam, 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 dam. E, tak, słuchajcie, i dzisiaj e, chcę wam pokazać konto. Wbiłem już właśnie sto level z poprzedniego odcinka. E, no nie wiem dlaczego, ale mm, nie wiem, albo zapomniałem, albo nie wiem co. Wystarczyło przecież tylko klucz wyciągnąć na postać, no i lochy mi się odblokowały. A, i tak w ogóle mam już yy, zabezpieczone katakumby i kopal, kopalnię Glory. Tak, już mam dwa lożki. I słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam pokazać walkę poprzednią, którą miałem dzisiaj. No, no i to tyle. No i dzięki temu wbiliśmy się już w pozycję na trzydzieste miejsce. Ja jestem tutaj sam, dodałem jeszcze och Klaudia. Ale słuchajcie, możecie też dołączyć do mojej gildii. Tutaj napisałem właśnie na czacie. O, ktoś tam właśnie już mi się odezwał. Szukam osób. Hmm, czekajcie. Konrad kropka P L. I słuchajcie, dodam go do gildii. Kon... Źle wpisałem, jak zwykle. Konrad. Jezu, ja nie umiem pisać. Jezu. Konrad kropka P L. Dobra. pięćdziesiąte siódme miejsce. Znaczy pięćdziesiąty siódmy level. Yy, I spoko. Okej. I słuchajcie, pewnie nie chcecie oglądać, jak ja tutaj zapraszam innych do gildii, tylko mu jeszcze napiszę, zaprosiłem. Okej. Pewnie nie chcecie tu oglądać, jak ja tutaj coś tam pierdzielę, tylko chcecie pooglądać lochy, więc słuchajcie, idziemy na lochy i postanowiłem tak, że codziennie będę robił po trzy, po trzech tych, po trzech, ym, tych, po trzech ym, mobków z lochów, ale że były już dwa odcinki, to już jest trzeci i nie było lochów, więc zrobię dzisiaj pięć.
Więc zaczynamy najpierw ze zjawą. No to wiadomo, że go, że tą zjawę zjadę, no to jest <laughs> proste. Dobra. I zobaczymy, słuchajcie, co z tych lochów nam dropnie. Co z tych pięciu mobków nam wydropi. Zobaczymy. Dobra, teraz to jest szkielet. O, rękawiczki z lochów, fajnie. Pamiętam, że na S dwa nie dropiły w ogóle te właśnie e, rzeczy z lochów. A teraz dropią. I to jest właśnie bardzo fajne, mi się to bardzo podoba. Okej. A i tak w ogóle z tego, co myślałem, to właśnie będę robił, słuchajcie, na odcinku tak. Walkę gildii. pięć aren. Yy, po trzy lochy. No i to by było na tyle. No bo nie będziecie chyba oglądać, jak ja będę karczmę robił, nie? No bo to jest trochę bez sensu. O, no fajne, to jest fajne. Tylko na przykład, nie wiem, chyba że... O dobra, nie, to na razie, to, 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 to sobie potem ten, to sobie potem przeczytam tam. Nie będę tego na odcinku przecież czytał. No i dobra, no i to już jest piąty, tak? Tak, to już jest piąty i to jest król nocny. No i to już spokojnie. No akurat nic nie dostaliśmy, ale dobra, zakładamy coś fajnego. Dobra, to nie, to nie sto osiem. No dobra, tamte mam lepsze. No i w sumie nic mi się takiego fajnego nie trafiło. No ale ważne, że mogę to sobie sprzedać. O i właśnie, jeszcze jak będę miał W C, to będziemy też W C, W C robić. No i... No i to by było na tyle z tego. Czyli tak, zapamiętajcie sobie. Codziennie robimy tak. pięć aren. Yy, o, właśnie, trzy razy odświeżona zbrojownia, trzy razy gabinet magii, yy, trzy lochy i walkę gildii. Dobra, więc może sobie odświeżymy to zbrojownię, a zaraz pójdziemy na tą, na... A zaraz sobie pójdziemy na tą, na, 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 na arenę. Pięć tych zrobić, dobra. Okej. To mi się całkiem fajne trafiło. No nie powiem, dobra. Okej. Drugie odświeżenie. Ale tu się o grzybki nie martwię, więc ja mogę się w każdej chwili doładować, więc mam pod dostatkiem tego. No okej, tutaj nic nie mamy fajnego. I znowu coś takiego, tylko to już szczęście, to to już nie wiem. Pancerz, nie wiem po co mi pancerz, ale dobra. Zręczny. O, no nie zauważyłem w ogóle tego łuku. Nie zauważyłem. Hmm. Nie. Nie, bo tu mam więcej, będzie mi za... ten, ten więcej zadaje obrażeń. Ale no nie, ten też będzie gorszy. Dobra, więc teraz pójdziemy jeszcze na gabinet magii. Sobie trzy razy odświeżyć, a najpierw spróbuję tutaj, dobra. Um, Okej.
O. A nie, bo tam mam jeszcze szczęście, to nie, to nic nie, dobra. To nic fajnego nie ma. O, to sobie mogę oczywiście kupić. O, szczęścia. Przydałoby się, ale nie. Hmm. Nie, bo tam wszystkie cechy, to, to, to nie, to, to nawet nie będę nad tym rozmawiał. Dobra, jak ostatnie odświeżenie. O, no i z tego to w sumie nic się takiego fajnego nie trafiło. No dobra. Bierzemy i idziemy sobie na salę chwały i kogoś atakujemy. Wiecie co? Nie atakuję do góry nikogo, no bo ja i tak na tym tracę, bo ja jestem, jak na swój level jestem bardzo wysoko. O, Giuseppe, mogę go zaatakować. Bo widzę, ma dziewięćdziesiąty level, a to jest bardzo wysoko, więc... No właśnie, nie rozumiem, yy, o co chodzi z tym. Yy, czynność nie powiodła się, w ogóle tego nie rozumiem. Wczoraj to mnie właśnie bardzo wkurzało, tak samo, ale dobra. Lecimy może z tym Wojtek. O Boże, ja z nim przegram. Chyba że na czasem mam więcej tej szczęścia, ale kryty? Dobra. Wygrałem! Wygrałem! Ale fart! Super! sto osiemdziesiąte pierwsze miejsce. Super! Dobra, Rodriguez. Sobie atakujemy Rodrigueza. No, nie wiem w ogóle, jak ta babka się tutaj znalazła. Ale już mam sto siedemdziesiątą siódmą pozycję. Fajnie, fajnie. Może tego Mańka jeszcze spróbujemy. O Jezus, on jest tak... O Jezu, jaki on jest mocny. O mój Boże. O mój Boże. O Jezu, ale spadłem. Kurde. sto sześćdziesiąty level. No. No. No zjadę go. Nie, no dlaczego jest tak głupia ta czynność się nie powiodła. Może tego mechu pięćdziesiąt pięć? Hmm. Wiecie co? Spróbujemy. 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 Ja, ja nic tu nie mówię. Nie, nie uda się. Ale krytów w ogóle mi nie wchodzą kryty. No bo jest, nie ma, nie ma krytów, nie ma zabawy. Dobra. Słuchajcie, atakujemy jeszcze jedną postać. Nie wiem, ile zaatakowałem już, a ile straciłem, nie wiem. O, animator, no to bez jaj, osiemdziesiąty level już tutaj. Ty, ale dobry jest. Bez jaj. A ja w ogóle chyba wczoraj atakowałem. No, dobra, no i zdobyta myśl. Okej, słuchajcie, no i z dzisiejszego odcinka to było na tyle. Eee, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i narka.